Raz na jakiś czas Gąsiewska pokazuje się na ekranie, jedną z jej ostatnich większych ról jest kreacja Kamili w filmie Krime Story. Love Story. To gangsterskie uniwersum wykreowane właściwie przez tę samą ekipę realizacyjną i aktorską, która spłodziła antyhit ostatnich lat, czyli Gierka. Wystarczy dodać, że Krime Story i Gierek trafiły do kin w podobnym czasie i już wiadomo, że każda z produkcji trzyma swój, dość niski, poziom. Krime Story. Love Story obejrzała też Karolina Korwin Piotrowska, która doceniła wysiłek głównie męskiej części obsady, ale zdecydowanie gorsze zdanie miała o efekcie pracy twórców filmu. Początek jest niezły, nawet mamy ekspozycję bohaterów, ale po kilkunastu zaledwie minutach zaczyna się bałagan tak wielki, że filmowa Marie Kondo nie dałaby rady tego poukładać, pisze dziennikarka. Bracia Węgrzyn kochają kino, znają się na nim, gorzej z dyscypliną filmową, warsztatem, umiejętnością montażu i wyrzucania wątków dopchanych do historii na siłę, bez sensu, ładu i składu. Ale aktorstwo fajne, głównie męskie, Cezary Łukaszewicz nareszcie w dużej głównej roli nie zawodzi, świetny jak zwykle Piotr Witkowski, jego duet z Gabrielą Muskałą to perełka, ja bym z tego zrobiła spin-off, cudowni w epizodach, Misiek Koterski, Cezary Żak, Jan Frycz i Krzysztof Kowalewski, ostatnia rola, bezcenne. Jest też ładny piesek, a kino pieski kocha. Potem Karolina Korwin Piotrowska wzięła się za ocenę kobiecych postaci. Tu sprawy mają się już dużo gorzej, dostało się zwłaszcza Wiktorii Gąsiewskiej, której Korwin złośliwie wytyka celebryctwo, a nie umiejętności aktorskie. Zdaniem dziennikarki nie najlepiej wypadła też Małgorzata Kożuchowska, chociaż akurat w jej przypadku chodzi bardziej o charakteryzację. Za to postacie kobiece w tym filmie niestety są schematyczne, mamy XXI wiek. Kożuchowska powinna zwolnić z pracy fryzjera, ale poza tym jest wreszcie matką nastolatki. Rola ta, potencjalnie ciekawa, rozmywa się w zimnych kadrach, zauważa Korwin Piotrowska. Potencjał postaci granej przez Wiktorię Gąsiewską, główną postać kobiecą, był większy, może jednak popularność w mediach społecznościowych i celebryctwo nie przekłada się na ekranową charyzmę i talent? Podobnie grupa jej koleżanek, ładna buzia, fajny fryz, wiązanka przekleństw i super stylówka to jednak zbyt mało. Wystarczy na Instagram, na film to zbyt mało. Ale na obrazku wygląda ładnie. Jaka jest więc ostateczna ocena Krime Story? Love Story według Karoliny Korwin-Piotrowskiej? Wyszło na to, że to film zrobiony bardziej pod Instagrama niż pod kino, a już na pewno nie pod wymagającego widza.
Właśnie, Węgrzynowie lubią ładne, atrakcyjne dla widza, kolorowe i stylowe obrazki oraz dobrze dobrane do nich piosenki, mocną muzykę w tle, są w tym dobrzy, gorzej z opowiadaniem historii, montażem, zwykłą logiką. Sukces komercyjny to nie wszystko, wypada zastosować trochę pokory. Więcej warsztatu. Zaprzyjaźnić się z dobrym montażystą, polecam i może script doctorem, który obiektywnie oceni scenariusz, żeby nie było hały. Ale czekam na ich kolejny film. Bo kochają kino, konkluduje publicystka.